Moi drodzy uczniowie, dzisiaj na specjalną prośbę motywy, które możecie znaleźć w dżumie. Zaczynamy. Tytuł utworu oznacza epidemię, cierpienie, a także to, z czym musi zmierzyć się człowiek. Totalitaryzm, wojna czy moralna odpowiedzialność za własne czyny. Dżuma to także zło, to czyhające na człowieka i to tkwiące w nim. Zło nie ma tu twarzy konkretnego wroga, nie jest ucieleśnione w złej postaci, ale przyjmuje formę zarazy, czegoś bezosobowego, ślepego i brutalnego. Dżuma pojawia się nagle, roznosi się szybko i nie pyta o zasługi ani winy. To zło absurdalne, takie, którego nie da się w pełni zrozumieć ani uzasadnić. Największym wyzwaniem dla bohaterów jest właśnie to, że nie mogą z tym złem ani negocjować, ani się go spodziewać. Doktor Rieux wie, że choroba nie ma żadnej logiki moralnej. Zabija dzieci i dorosłych, bogatych i biednych, dobrych i złych. Dlatego jego reakcją jest codzienna, mozolna walka z nią. Leczenie, organizowanie pomocy, trwanie mimo wszystko. Zło w dżumie przejawia się też w ludzkich reakcjach, egoizmie, tchórzostwie, obojętności. Niektórzy próbują uciec, nie chcą widzieć cierpienia innych. Początkowo tak zachowuje się Rambert, ale z biegiem czasu zmienia się jego stosunek do dżumy, o czym powiem za chwilę. Inni, jak Cottard, wręcz odnajdują się w chaosie, czerpiąc korzyści z nieszczęścia. Camus pokazuje, że zło bywa nie tylko wydarzeniem zewnętrznym, ale też czymś, co siedzi w człowieku i wychodzi na wierzch w chwilach próby. To, co najważniejsze, to myśl, że zło samo w sobie jest nieuniknione. Jest wpisane w życie człowieka, ale nie oznacza to, że człowiek musi się mu poddać. W obliczu zła liczy się wybór, czy będziemy bezczynni, czy spróbujemy mu się przeciwstawić. Dla Camus zło nie polega na tym, że ludzie umierają. Zło to to, że ktoś może odwrócić wzrok i uznać, że go to nie dotyczy. Tu warto przypomnieć sobie założenia filozofii egzystencjalnej, której Camus jest przedstawicielem. Egzystencjalizm zakłada, że świat nie ma z góry danego sensu, bo to człowiek musi sam nadać swojemu życiu wartość i znaczenie, nawet w obliczu cierpienia, zła czy śmierci. W dżumie właśnie to widzimy. Bohaterowie nie mają gotowych odpowiedzi, ale mimo bezsensu sytuacji podejmują działania. Camus pokazuje, że największym wyzwaniem i zarazem aktem odwagi jest życie uczciwe i solidarne w świecie pozbawionym ostatecznych wyjaśnień. Kolejny motyw to motyw cierpienia. Motyw ten jest obecny na kartach powieści niemal na każdej stronie i stanowi jeden z najważniejszych jej tematów. Cierpienie towarzyszy bohaterom od samego początku. Najpierw jest niepokojące, potem bezlitosne, w końcu codzienne, takie jakby oswojone. I choć dżuma to choroba, która zabija ciała, to Camus pokazuje, że prawdziwy ciężar spada na ludzkie dusze. Doktor Rieux, główny bohater i narrator, patrzy na cierpienie z bliska. Dzień po dniu obserwuje śmierć, samotność, rozpacz. Mimo to nie załamuje się, bo rozumie, że jego zadaniem jako lekarza nie jest filozofowanie, tylko działanie. Pomaga, bo uważa, że to jego ludzki obowiązek i w tym również tkwi ból w bezsilności wobec bezmiaru cierpienia, które przychodzi nagle i nie daje się zatrzymać. Cierpienie dotyka także innych, na przykład Tarrou, który nosi w sobie własne wspomnienia bólu i wstydu.
I Granta, który mimo zwyczajności walczy po cichu z poczuciem straty i niespełnienia. Każdy bohater dźwiga swój ciężar, choć nie zawsze mówi o tym głośno. Jeśli chodzi o cierpienie fizyczne, to cierpi tak syn sędziego śledczego Otona. Dziecko umiera w męczarniach, co wpływa na stosunek ojca Paneloux do epidemii. Dociera do niego, że epidemia to cierpienie niezawinione. Nie jest karą za grzechy, jak dotąd głosił, ale niezrozumiałą decyzją Boga, którą człowiek musi zaakceptować. Tu bardzo wyraźnie nasuwa się nam skojarzenie z biblijnym Hiobem, który ufa Bogu mimo całego nieszczęścia, którego doświadczył w wyniku boskich decyzji. W dżumie cierpienie ma też wymiar zbiorowy. Całe miasto zamknięte jest w pułapce epidemii. Umierający cierpią fizycznie, żywi tęsknią za bliskimi. Camus pokazuje, że w obliczu cierpienia znikają podziały, zostaje tylko człowiek i jego wybór. Czy będzie biernie znosił ból, czy będzie próbował z nim walczyć. Nie ma tu taniego ani łatwego pocieszenia. Cierpienie nie uszlachetnia, ani nie prowadzi do oświecenia. Pozwala dostrzec, że wspólna walka z nim, solidarność i odpowiedzialność to jedyne, co człowiek może zrobić, by się mu przeciwstawić. Mówiąc o przemianie bohaterów, zwróćmy uwagę na trzy postaci. Pierwszą z nich jest Rambert. Na początku dżumy skupiony jest wyłącznie na sobie. Jako cudzoziemiec chce jak najszybciej opuścić Oran, by wrócić do ukochanej mieszkającej w Paryżu. Próbuje wszystkiego, by uciec, szuka pomocy wśród znajomych i nielegalnych dróg ucieczki. Traktuje siebie jako przypadkowego uczestnika tragedii, który nie powinien cierpieć razem z mieszkańcami miasta. Mówi: ja nie jestem stąd. Z czasem jednak zaczyna rozumieć, że nie może pozostać bierny wobec tego, co dzieje się wokół. Dostrzega cierpienie innych i czuje, że ucieczka byłaby aktem egoizmu. Nie chciałby takiego mężczyzny dla ukochanej, który pozostawia innych w potrzebie. Rezygnuje z wyjazdu i przyłącza się do ochotników walczących z zarazą. Jego przemiana polega na przejściu od postawy skupionej na własnym szczęściu do odpowiedzialności i solidarności z innymi ludźmi. Drugą postacią przechodzącą przemianę na kartach powieści jest jezuita ojciec Paneloux. W swoim pierwszym kazaniu, tuż po wybuchu epidemii, głosi, że dżuma to kara za grzechy i że cierpienie jest sprawiedliwe, zgodne z Bożym planem. Jego ton jest surowy, bez współczucia, Bóg jawi się jako sędzia. W kazaniu odcina się od wiernych jako ktoś ponad nimi. Jednak po śmierci niewinnego dziecka, syna śledczego Otona, ojciec Paneloux zaczyna się wahać. W drugim kazaniu jego postawa jest już inna, nie tak jednoznaczna, pełna wewnętrznego napięcia i niepokoju. Zaczyna mówić o tajemnicy cierpienia i o tym, że nie wszystko można wyjaśnić. Jego przemiana polega na próbie pogodzenia wiary z absurdalnym cierpieniem. Głosi konieczność zawierzenia Bogu. Trzecia postać to Cottard. On z kolei nie tyle się przemienia, co ujawnia swoją prawdziwą naturę pod wpływem epidemii. Na początku poznajemy go jako człowieka wycofanego, pełnego lęku. Próbował w końcu popełnić samobójstwo, żyje w napięciu, unika ludzi. Może nawet mu współczujemy. Z czasem jednak, gdy wybucha dżuma i miasto zostaje zamknięte, Cottard zaczyna się czuć lepiej. W odróżnieniu od innych bohaterów, którzy cierpią i zmagają się z losem, Cottard odnajduje się w chaosie, korzysta z sytuacji, angażuje się w czarny rynek, zarabia na epidemii, przestaje się bać, bo jego własne problemy rozpływają się w ogólnej katastrofie.
Cotard nie przechodzi wewnętrznej przemiany, wychodzi z niego to, co dotąd było ukryte. Egoizm, cynizm, może nawet pewien rodzaj zadowolenia z nieszczęścia innych. Kolejny motyw to przyjaźń. Tutaj nie jest ona czymś łatwym ani oczywistym. Rodzi się powoli, często w milczeniu, ale okazuje się jednym z niewielu trwałych i wartościowych elementów w świecie ogarniętym cierpieniem, lękiem i śmiercią. W warunkach izolacji, zagrożenia to właśnie przyjaźń staje się cichym oporem wobec bezsensu. Najbardziej poruszająca jest relacja między doktorem Rieux i Jeanem Tarrou. Zaczynają jako nieznajomi, współpracują z konieczności, ale z czasem rodzi się między nimi głęboka więź. Oparta nie na wielkich słowach, lecz na wspólnym działaniu i wzajemnym zaufaniu. Wspólnie walczą z zarazą, dzielą zmęczenie, strach i odpowiedzialność. Tarrou, zanim umrze, zwierza się Rieux, dzieli przemyśleniami. Ich przyjaźń to przykład więzi, która staje się fundamentem człowieczeństwa, nawet w świecie pełnym śmierci. Podobnie można spojrzeć na relacje między Grantem a Rieux czy Grantem a Tarrou. Choć nie są to przyjaźnie intymne, są to relacje oparte na życzliwości, pomocy i wspólnym trudzie. W czasie dżumy to wystarczy, by dać poczucie bliskości i przede wszystkim sensu. Camus pokazuje, że prawdziwa przyjaźń nie potrzebuje wielkich deklaracji. Wystarczy obecność, współczucie i gotowość do działania razem. W obliczu cierpienia i zagrożenia to właśnie przyjaźń staje się jednym z ostatnich bastionów dobra. Kolejny motyw, czyli poświęcenie. Poświęcenie nie jest w powieści spektakularne ani nagradzane. To ciche, codzienne trwanie przy ludziach i walka o życie mimo braku nadziei. Najbardziej wyrazisty przykład to dr Rieux, który od początku do końca pozostaje wierny swojemu zawodowi i obowiązkowi. Nie dlatego, że wierzy w zwycięstwo, ale dlatego, że czuje, iż tak trzeba. Ryzykuje własnym zdrowiem, rezygnuje z wyjazdu do chorej żony, dzień po dniu walczy z dżumą bez odpoczynku. Jego poświęcenie nie wynika z ideologii czy religii, to czysto ludzki akt odpowiedzialności. Jean Tarrou także angażuje się bezinteresownie, organizuje ochotnicze oddziały sanitarne, choć nie ma obowiązku tego robić. Jego poświęcenie to próba nadania sensu życiu poprzez walkę z cierpieniem innych. Choć sam nie jest lekarzem, naraża się tak samo jak Rieux i ostatecznie płaci za to najwyższą cenę, umiera na dżumę. Ważnym symbolem poświęcenia są wspomniane już oddziały sanitarne, grupa zwykłych mieszkańców, którzy podejmują się trudnych i niebezpiecznych zadań dezynfekcji, transportu chorych, pomocy medycznej. Ich praca często pozostaje niezauważona, ale to dzięki nim miasto trwa i nie pogrąża się całkowicie w chaosie. Ich działanie to wspólnotowy wymiar poświęcenia, cichy heroizm zwykłych ludzi. Na koniec warto wspomnieć o sędzim śledczym Otonie, którego postawa zmienia się po śmierci syna. Początkowo surowy i zdystansowany, po tragedii staje się bardziej ludzki. Zamiast uciekać, dobrowolnie zgłasza się do pracy przy osobach objętych kwarantanną. Jego decyzja to akt poświęcenia, wyraz moralnego dojrzewania i próby ocalenia człowieczeństwa poprzez służbę innym. I ostatni motyw, który dzisiaj omówię, to motyw buntu. W Dżumie jednak nie znajdziemy buntu na skalę romantycznych uniesień. To bunt cichy, wewnętrzny, egzystencjalny, skierowany przeciwko złu, cierpieniu i absurdowi istnienia.
Camus jako twórca filozofii absurdu pokazuje, że bunt nie musi polegać na krzyku. Wystarczy, że człowiek nie zgadza się na bezsens i podejmuje działanie, mimo że nie ma gwarancji sukcesu. Takim buntownikiem jest przede wszystkim wspomniany już wielokrotnie dr Rieux. Wie, że nie pokona dżumy raz na zawsze, wie, że ludzie i tak będą cierpieć, ale buntuje się przeciwko obojętności. Leczy chorych, organizuje pomoc, trwa. To bunt nie przeciwko śmierci, ale przeciwko rezygnacji. Tarrou również jest postacią buntowniczą, nie tylko wobec epidemii, ale wobec wszelkiej przemocy. Jako młody człowiek odrzucił ideologię, która tłumaczy zabijanie nawet w imię sprawiedliwości. Teraz w Oranie buntuje się przeciwko cierpieniu innych, organizuje oddziały sanitarne, działając po cichu, ale konsekwentnie. Rambert buntuje się najpierw egoistycznie, chce uciec, nie czuje się częścią miasta, buntuje się przeciwko dżumie i przepisom, ale potem jego bunt się przekształca. Rezygnuje z ucieczki i buntuje się przeciwko własnej obojętności. Wybiera wspólnotę i działanie. Bunt to nie negacja zasad, ale obrona człowieczeństwa. W świecie, który traci sens, bunt to jedyny sposób, by ten sens odzyskać przez solidarność, empatię i odpowiedzialność. I to już wszystkie motywy, które dla Was przygotowałam, choć z pewnością w utworze można znaleźć ich więcej. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że nagranie okaże się pomocne. Trzymam za Was kciuki.